Makijażowe sekrety Jennifer Lopez, które musisz znać.
Znać.
Razem nie zaczynamy od podkładu, a od korektora. Jennifer zakrywa najpierw sińce pod oczami, ogólnie takie miejsca, które potrzebują troszeczkę rozjaśnienia, tak jak właśnie tutaj koło nosa, przy kącikach ust i środek czoła. I uwaga, rozciera to wszystko płaskim pędzlem. Dalej nie używamy podkładu, tylko lecimy z bronzerem. Konturuje ona twarz bronzerem na mokro, od policzków przez czoło i żuchwę. Tworzy taką dużą plamkę pod brodą, żeby stworzyć tam cień. Precyzyjnym pędzelkiem wyszczupla sobie nos, tworząc takie dwie linie i znowu wraca do korektora, żeby dodatkowo rozjaśnić centralną część twarzy. Nie używa ani rąk, ani gąbeczki, tylko samego pędzelka. Jennifer mówi, że lubi przed nałożeniem jakiejś pomadki wykonturować sobie bronzerem usta. I dopiero teraz przechodzimy do podkładu, który wtłacza sobie w pędzelek i tym pędzlem potem blenduje nałożony wcześniej bronzer i delikatnie tym samym wyrównuje sobie koloryt cery. Jest to technika, która nazywa się underpainting i polega ona na nakładaniu produktów do konturowania, rozświetlenia i różu pod podkład, zamiast jak w tradycyjnym makijażu na nim. Daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej trików inspirowanych gwiazdami i zaobserwuj po więcej.
I